Dobra, czas nalać na pentagramy moją mieszanką. Sior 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 sior. Siema ksenofob, czemu ja znowu żyję? No kurwa sam nie wiem, znowu cię wskrzesiłem, bo musiałeś nalać do pentagramu, gdzie ostawiłem kał czarnego trolla. Widzę, że już to zrobiłeś. To zajebiście, teraz mikstura powinna być gotowa, choć no tutaj niech no wleję w ciebie trochę tego gówna. No, i jak się czujesz? Jakbym wypił gówno pomieszane ze szczochami. Bo tak właśnie było, a teraz sprawdzimy, czy mikstura działa. Zadam ci teraz kilka pytań, które sprawdzą, czy twoja mądrość osiągnęła szczyty twoich jebanych możliwości. No to dawaj jakiś question na klatę. Kto wywołał wojnę światową w 1939 roku? Adolf Hitler, kurwa twoja mać. To było w chuj proste. Daj coś, co wykracza poza kryteria szkoły podstawowej. No dobra, jak chcesz, ile to jest 34 razy 5 odjąć 7, razy 18 dzielone przez 20 odjąć 315 razy 2 plus 458 na 7 plus 4 plus 5 plus 17 plus 100 plus 42 plus 12 razy, będę strzelał, 4? Nie. A ile? Nie wiem, tak czy inaczej mikstura nie działa tak jak trzeba, a w starożytnej księdze pod tytułem Obciągacz starożytnych magów wyczytałem, że jeśli mikstura ostatecznej mądrości nie działa na mądrość, to działa na siłę, tworząc z tego, kto ją wypije, kombatanta. Kombatanta? Tak, ale nie takiego zwykłego. A jakiego? Starożytnego Mortal Kombatanta. Orzesz w dupę, opowiedz mi coś więcej o Mortal Kombatancie. Coż, teraz sam jesteś jednym z nich. Legenda głosi, że po świecie jak do tej pory chodziło dwóch Mortal Kombatantów i obaj zginęli śmiercią naturalną. Nikt nie mógł ich pokonać, walczy, ale mi nie staje na to, że jesteś Mortal Kombatantem, bo ja chciałem zrobić miksturę ostatecznej mądrości, a wyszła mikstura pierdolonego Mortal Kombatanta. Sam nie wiem, co poszło nie tak, idź w świat i znajdź odpowiedź na pytanie, co poszło mi nie tak. O w dopeczkę, w dopie mam tą miksturę mądrości, ważne, że teraz jestem Mortal Kombatantem. Czuję wewnętrzną siłę rozpierdalającą me mięśnie od wewnątrz. Aż się wieża wydaje niższa. Jestem silniejszy niż Son Goku, Son Gohan, Freezer, Komorczak, Bobo, Pikachu, Charmander, Squirtle i Blastoise razem wzięci.
O ja pierdolę, jednym ciosem. Chodź nogo misio, teraz ci z dupy zrobię wiosnę oświecenia. Ja jebie, czuję się jak Conan Barbarzyńca. Aja aja. To znowu dwa skurwysyny się pierdolą, zaraz wam sposzczę taki wpierdol, że będę was lał po dopie i patrzył, czy równo pochnie. Jednego pedała mniej. Dwóch pedałów mniej. To ty rozjebałeś mojego braciszka? Tak, bo śmierdział moczem. O ty zafajdany penisie słonia bengalskiego, już nie żyjesz. Twój śmieszny brat też tak mówił i dostał wpierdol. A na ciebie to się nie odleje, bo mi szkoda nawet siorka wyciągać. Chodź to Wolfensteinie, zaraz ci zrobię return to the castle. O, konopia wyrosła na nowo. Jestem taki kozak, że teraz bez problemu sobie jemnę z dacho, w końcu Mortal Kombatant umiera tylko śmiercią naturalną. Ała, trochę bolało, ale żyję hehehehehe. To ty, masz jakąś sprawę, czy po jakich oj tutaj podchodzisz? A znasz się na miksturach mądrości? Tak, miksturę mądrości można wykonać tylko mając kał czarnego trolla i szczochy wszystkich warstw społecznych, ale żeby czasem nie wyszła ci mikstura Mortal Kombatanta, musisz zajebać kogoś, komu chce się lać. O kurwa, dzięki za pomoc. Tylko to musi być ktoś, komu się chce lać i srać na raz, a najlepiej żeby w tym samym momencie miał czkawkę, bekał, pierdział i żygał, ale od biedy może być gość, któremu po prostu chce się lać.
Gdzie znajdę kogoś takiego? Coż, przed jedną z takich osób właśnie stoisz, spość mi wpierdola, twoja mikstura będzie gotowa. Chyba się z własnym chojem na łby pozamieniałeś. Jak sobie chcesz, w takim razie powodzenia w szukaniu kogoś, komu chce się lać. A twoja stara to Jożin z Bażin. Ej, ziomek, nie chcesz czasem siko? Nie, dopiero co odlałem się do zupy mojego brata. Tamten wygląda, jakby mu się chciało lać. A masz, Super Sub-Zero Scorpion John Cage Blow. O kurwa, strażnik miejski, ale co tam jestem Mortal Kombatant, rozjebie ich tak, że im nawet ręce, które leczą, nie pomogą. Ała, o co jest, ała, niemożliwe, a ty, co tam okradasz leżącego szojo, a masz, a masz. A tobie kto pozwolił wstać? A teraz cię zabiję i zrobię oh my god, they killed Kenny. Nie, nie czekaj, przecież to nie South Park, to co? Dobra, nie będę pytał, czy to już koniec Beziego, bo wiadomo przecież, że nie. W następnym odcinku Bezi znów będzie robił niezły rozpierdol, a do tego w czwartym odcinku wystąpi specjalnie dla was, drogie dzieci, Jożin z Bazin. Dobranoc.